Siódma, dziewiąta. Twój początek dnia.
Siódma dziewiąta to twój początek dnia. Edyta Hołdyńska, witam raz jeszcze i witam naszego gościa, to Maria Rotkiel, psycholog. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
A mówić będziemy niestety o właśnie takich przypadkach bardzo tragicznych, bardzo smutnych, poruszających nas. I pytanie, jak sobie z tym poradzić, ale także no przede wszystkim dla ofiar wypadków śmiertelnych, dla ich rodzin na polskich drogach, ale także co może czuć sam sprawca, który ucieka z miejsca zdarzenia. Ostatnia taka głośna sprawa to śmiertelne potrącenie dziesięciolatka i kierowca, młody mężczyzna, który po pierwsze ucieka z miejsca zdarzenia, po drugie w toku śledztwa policyjnego okazuje się, że w ogóle nie powinien za kierownicę wsiadać, ponieważ miał sądowy zakaz prowadzenia pojazdów, a do tego znaleziono jeszcze narkotyki. Pytanie, czy w jakich emocjach działa ten człowiek, co nim kieruje, czy my jako odbiorcy takich tragicznych informacji jesteśmy w stanie zrozumieć takie zachowanie?
No myślę, że tutaj o zrozumienie trudno, ponieważ do tego do tragicznego incydentu, do tej sytuacji doprowadził ciąg zdarzeń. Może łatwiej jest nam zrozumieć sytuację, która jest jednorazowa, która jest pierwsza, która wynika z jakiejś ogromnej niewiedzy, z jakiegoś ogromnego pecha. No takie, takie też się wydarzają. Natomiast jeżeli ktoś tak naprawdę jakby łamie prawo, żyje niezgodnie z zasadami, też takimi zasadami, na które my się społecznie umawiamy, tak, dla własnego społecznego bezpieczeństwa, no to jest osobą, która w ogóle żyje gdzieś na marginesie takich prawno-społecznych regulacji, a większość z nas jednak tych zasad przestrzega, tak? My przestrzegamy prawa i pewnych zasad nie tylko dlatego, że boimy się kary, mandatu, <laughs> ale też przestrzegamy, ponieważ tak instynktownie no, chcemy żyć w społeczności, która gdzieś współżyje ze sobą, współpracuje i nie stwarza dla siebie nawzajem niebezpieczeństwa. Więc myślę, że takie sytuacje jest nam tak, z, jak to się mówi potocznie, po ludzku trudno zrozumieć.
Mhm. No właśnie, tu mówimy faktycznie o takim mm, zbiegu wydarzeń, ponieważ no nie wiadomo, czy ten mężczyzna był pod wpływem narkotyków, to wtedy też patrzymy inaczej na takie zachowanie, bo, bo nie myślał trzeźwo. Natomiast no, w ogóle nie powinien wsiadać, czyli nie zastosował się do tych norm społecznych, nie tylko społecznych, no bo także sądowych, to zostało mu prawnie zabronione. Pytanie, czy z, z innej strony trochę, Próbując znowu empatycznie wczuć się w rolę przestępcy, może właśnie będąc w roli adwokata diabła, ale czy nieuchronność kary w Polsce nie jest zbyt niska w takim razie? W przypadku, kiedy słyszymy właśnie po raz kolejny o śmiertelnym wypadku, potrącona piętnastolatka, województwo mazowieckie, Wola Solecka, to z wczoraj informacja i dwudziestotrzyletni, przepraszam, kierowca młody, który wjechał tam w trzyosobową rodzinę. Oczywiście to nie musi być taki sam przypadek i, i powody również mogą być inne, potem zachowanie musi, może być inne, czyli niekoniecznie ten kierowca ucieka, ale jednak czy młodzi ludzie, a może to też nie jest reguła, ale jednak nie czują tej nieuchronności kary, czyli wsiadając za kierownicę po alkoholu, po narkotykach, już nie nawiązując do konkretnego przypadku, ale do zjawiska, mamy takie wrażenie, że może nam się upiecze, że i tak nic się nie wydarzy, że nawet jeżeli dojdzie do jakiegoś wypadku, to mogę odjechać i policja mnie nie złapie albo będzie mnie szukała przez wiele, wiele tygodni. Czy może tutaj należałoby coś zmienić, skoro jest tego tak dużo? Dzisiaj media znowu podawały, że w ponad połowie, ponad połowa wypadków na drogach kończy się skutkiem śmiertelnym.
To znaczy surowość, nieuchronność kary ma znaczenie, tak patrząc psychologicznie, tylko paradoks polega na tym, że tak naprawdę im ktoś jest osobą dojrzalszą, bardziej świadomie, odpowiedzialnie przestrzegającą norm, zasad prawa, tym większe to na takim człowieku robi wrażenie, tak? Czyli jakby jeżeli my z gruntu jesteśmy tak skonstruowani, że staramy się przestrzegać prawa, że nie chcemy mieć kłopotów, ale też w naszym systemie moralnym są właśnie te tak zwane społeczne zasady. Więc ja nie robię pewnych rzeczy, dlatego że wiem, że to może być dla kogoś niebezpieczne, może komuś wyrządzić krzywdę, oprócz kłopotów, które mogę mieć. Natomiast jeżeli ktoś ma jakieś problemy osobowościowe, no bo na przykład popatrzmy na osoby notorycznie łamiące prawo, no to jednak tutaj z no, taką dojrzałością osobowościową, czy taką poprawnością osobowościową, no, no gdzieś to nie, nie funkcjonuje prawidłowo. Jeżeli ktoś jest osobą niedojrzałą, nawet z racji wieku, to niestety te argumenty nie mają już takiej wagi. Jak patrzymy na osoby niedojrzałe, czyli to może być też kwestia e, po prostu bardzo młodego wieku, to niestety ta dedukcja, że ja nie robię czegoś, bo to jest zabronione, bo to jest groźne, bo to może przynieść jakieś niebezpieczne No nie jest tak dojrzała i tak przekonywująca jak w przypadku innych osób. Mamy takie pojęcie jak syndrom Supermana czy nieśmiertelności, czyli to nie mi się wydarzy, ja mogę, tak? Ja mogę wypić i nic się nie stanie. Ja mogę poszaleć i nic się nie stanie, czyli nie ma tej percepcji, że robię rzeczy, które są niebezpieczne czy niezgodne z prawem, więc jest prawdopodobieństwo, że będą z tego poważne problemy. Oczywiście nie jest to argument przeciwko, ja raczej uważam, że prawo w takich przypadkach powinno być surowe, natomiast patrząc psychologicznie, no będą osoby, które z różnych powodów niestety na tę prewencję też będą bardziej odporne, tak powiem potocznie.
Mhm. Patrząc także na statystyki odnośnie wypadków z udziałem samych pieszych, no to tutaj dzisiaj Rzeczpospolita podaje dane. Winni są głównie kierowcy, choć i piesi wykazują się nonszalancją, zaznaczają dziennikarze, a spośród prawie pięciu tysięcy wypadków z udziałem pieszych w ubiegłym roku ponad połowa zdarzyła się na wyznaczonych dla nich przejściach. Czyli mówimy tutaj o tym, że pieszy no, teoretycznie stosuje się do prawa, przechodzi w wyznaczonym miejscu, kierowca. No, mamy teraz trochę zmienione reguły, bardziej zaostrzone, kiedy tylko pieszy zbliża się do pasów, kierowca powinien zwolnić, zatrzymać się i przepuścić pieszego. No, na pewno zachować szczególną ostrożność, to, to było od lat niezmienne. Natomiast no, z jakiegoś powodu w Polsce być może jeszcze do tego jako społeczeństwo nie dojrzeliśmy. No, w innych krajach to wygląda trochę inaczej, choćby pamiętam w Wielkiej Brytanii, kiedy byłam jeszcze parę lat temu, nawet zdziwiona, że kiedy tylko dochodzę do pasów, samochody już się zatrzymują i przepuszczają przez przejście. Z kolei w Stanach Zjednoczonych sprawa wygląda tak, że jeżeli bardzo mocno kierowca wyraźnie przekroczy dozwoloną prędkość, to jest traktowane przez sądy nawet jako chęć zabójstwa. Więc, więc takie być może inne czynniki również działają, nie tylko te, o których słusznie pani wspomniała, czyli nie tylko ja złamię prawo, ale mogę wyrządzić komuś krzywdę.
Znaczy tutaj też mówimy o takich pojęciach jak kultura jazdy, mówimy o takich pojęciach jak pewne schematy społeczne. Znaczy mamy faktycznie u nas w kraju na drodze, mm, mam wrażenie, troszkę taką arogancję, tak? Mam też takie poczucie, że jesteśmy czy zestresowani, czy zagonieni, czy zamyśleni i sama jako kierowca, obserwując inne osoby, które też biorą udział w tym ruchu drogowym, mam takie poczucie, że, że, że no często nie myślimy, tak? Nie jesteśmy dobrze skoncentrowani na drodze.
Pewnie to z różnych czynników wynika, ale patrząc na inne kraje, no to mamy właśnie tą kulturę jazdy. Jeżeli od wielu, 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 wielu lat panują pewne przepisy, do których my się przystosowujemy, ale też włączamy to w pewne nasze normy. No bo to jest trochę takie pojęcie, coś jest jakimś przepisem prawnym i my mamy poczucie, że musimy się do tego niestety dostosować, bo takie jest prawo, ale coś jest pewną normą społeczną, którą my uznaliśmy, że to jest okej, tak, że to jest bezpiecznie, że to jest w porządku. I tutaj podając przykłady mm, krajów, w których ta, ta jazda jest bezpieczniejsza i ta kultura jest większa, no to jest tak, że to w pewnym systemie moralnym, takich mm, schematach społecznych jest już mocno uwarunkowane, że ja tak jeżdżę, że ja przestrzegam pewnych zasad. Mam wrażenie, że u nas jeszcze tak nie jest do końca. Może to też jest kwestia czasu. Myślę też, że nagłośnianie niestety takich e, wypadków, takich tragicznych sytuacji, kiedy ktoś nie zastosował się do przepisów, kiedy ktoś nie wykazał się należytą ostrożnością, może też mieć pewne znaczenie, tak, żeby nas uczulać. Bo żeby coś stało się naszym nawykiem, to najpierw musimy bardzo świadomie o tym pamiętać i tego przestrzegać. Jeżeli my świadomie pamiętamy, pilnujemy siebie, przypominamy sobie, upominamy samych siebie, to jest szansa, że za jakiś czas, czasami to jest kwestia nawet paru lat, stanie się to naszym nawykiem, że ja odruchowo widząc przejście dla pieszych, nawet jeżeli nie widzę e, w pieszego, to ja odruchowo zwalniam, jadę wolniej. To jest jakby taki mój odruch, tak? Bez, bez jakiejś szczególnej tutaj, bez szczególnego zastanawiania się. Myślę, że musimy na to jeszcze niestety trochę poczekać.
Poczekajmy cierpliwie zatem, ale bądźmy i na przejściach dla pieszych, i za kierownicą bezpieczni. Tego wszystkim nam życzę. A za rozmowę serdecznie dziękuję. Maria Rotkiel naszym gościem.
Ja również. <laughs> Dziękuję.
Dobrego dnia.
Siódma, dziewiąta. Twój początek dnia.